Dzisiaj zaczynam czymś grubym, czymś królewskim. I nie będzie to jeszcze bitwa widza. No bitwa widza będzie, tak jak mówiłem, w przyszłym odcinku. No i w przyszłym odcinku dowiecie się, kto zgarnie Gut Knife'a Marble Fade'a. I tak naprawdę pokażę wam od razu w przyszłym odcinku wysłaną ofertę wymiany, bo tak jak wam pokazywałem, Gut Knife nie był na trade banie. No i ktoś się obłowi. Fajną kostką, ale ja zaczynam taką batlą. Taką królewską batlą i postanowiłem, że dam skrzynki, których zazwyczaj nie daję. No i zobaczcie, co ja tutaj odjebałem. Generalnie e, no te daję. Plug Case U S P to daję. To je tam czasem daję, ale Ninja Case, Duck Case, Secret Fire Case, e, G dwa Case Jester, Danger Case, e, mamy Water Case'a, Dead Case'a, Lunar Case'a, Anarchy Case'a, Luxuriousa, Hole Case'a. No i na końcu to jest w ogóle potężniak, bo no Royala dawno, ale to dawno nie otwierałem, tam jest A W P. Chyba fabrycznie nowa, Dragon Lorka. Ja Dragon Lorkę w ekwipunku mam, field tested. Ale no zobaczymy i standardzik. Nie będzie to underdog, bo ostatnio underki oddały. Batla za ponad kuźwa trzy dychy, ale przed tą batelką to ja generalnie chciałbym sobie jeszcze kliknąć i klikniemy sobie skrzynię dwa procent Ruby. Okej. No mam nadzieję, że to nie jest wróżba. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, a tym bardziej z procentówek. No niestety tutaj nie pykło. Nikt do batelki nie wjechał, więc wjeżdża tutaj bot Alex, wjeżdża bot Adrian. No i zobaczmy, jak ten standardzik się ułoży. Generalnie może tutaj być rekord, ale zaczynamy kiepsko. Bez niczego fajnego, nawet bez A W P Containment Breach. Zobaczmy, czy będzie Glock Fade. No najlepszy Gloczek to Glocking Beard, ok. No mamy smoczy tatuaż dla Alexa, to jest nawet niezły gloczek, ale dalej to nie jest Fade. A W P Onitaji i Shadow Daggersy Vanilla. No nie ma tutaj też nic dobrego na razie dla mnie. Z Duck Case'a mamy T K dziewięć i powiem wam, że ja się chyba nie dziwię, czemu ja tych skrzyneczek nie daję, czy w końcu coś wleci. No mamy Bloodsporta dla Alexa, Ratlesik może motylka? Emeczka Printstream. Okej, Emeczka Printstream nie jest zła, mamy Emeczkę Printstream Field Tested. Co ze skrzyni z kałachami? Mamy Monstera, to jest też najlepszy drop, jeśli chodzi o te trzy kałaszki, ale nadal... Teraz jesteśmy już na prowadzeniu, mamy Nomadzika. Nie, jeszcze nie, ty Redline kosztuje już tyle! I jeszcze S G Azart. Dobra, może Water Case jakaś M dziewięć? No jest Huntsman, czy nim wyjdziemy na prowadzenie? Wychodzimy na prowadzenie Huntsmanem, co da Dead Case? Emeczki Hole niestety nie ma. Lunar Case'ik, jakie tutaj są najlepsze przedmioty? Chyba ten... Nie, A W P Hydra, dobra, myślałem, że Talon Knife Slaughter, ale teraz zauważyłem Hydrę. Tutaj jest motylek. No i motylka nie ma, jest nawajka, no i powiem wam, że trzy najmocniejsze skrzyneczki na koniec. No jest A W P Asimov. Czy będzie emeczka Hole? Ej, są slingshoty. Well Worny i A W P Dragon Lore. Ja pierdolę, jest A W P Dragon Lore.
No ale A W P Dragon Lore niestety dla Adriana. No i rekordziku nie ma w sumie. Tak patrzę teraz na te skiny. No to w sumie średniawka. Powiem wam, że średniawka. Najlepszy przedmiot, jaki tutaj wleciał, to w sumie A W P Dragon Lore. No i Nomad wleciał, już nie pamiętam nawet z jakiej skrzyneczki. No ale liczyłem na więcej. Mógł to być rekordzik, ale niestety, no wpadła Dragon Lorka nie dla mnie, dlatego tego Talona Fade'a sprzedaję, A W P Lightning Strike sprzedaję. Mamy piętnastaka. Ja myślę, że jeszcze raz polecimy standardzikiem, ale teraz zrobimy sobie coś takiego. Mm. Beast Case'a może nie dam, ale damy Anarchy Case'a, damy tego Totally Case'a i damy sobie jedną skrzynię trzy procent Ruby, damy trzy skrzynie. Damy trzy skrzynie, generalnie liczę na sticker Natus Vincere Katowice dwa tysiące czternaście Holo. Damy bota Isamu, damy bota Rossony i zobaczmy, czy może z pierwszej skrzyni wpadnie motylek Doppler. No nie ma motylka Dopplera i chyba najgorszy, nie, na całe szczęście najgorszy nie dla mnie, ale i tak. Mamy sticker Navi, jak teraz nie wpadnie M dziewięć na Ruby, no to mamy dojebaną batelkę. S. S. Mamy z eventowej sticker Natus Vincere Holo Katowice dwa czternaście. E, i powiem wam, że no ten drop mi się tutaj bardzo podoba. E, po tym dropie, no to ja myślę, że... A może nie faje... Aha, ja mam trójeczkę, czekajcie. Czy ja chcę sprzedawać ten sticker? Chyba nie, ale Flip Knife'a nie chcę. M dziewięć Fade też nie chcę. Dobra, i chcę coś zrobić. Chcę coś zrobić, dwie dyszki na Battle Visa to pamiętam, ale otwórzmy sobie generalnie trzy skrzyneczki Knife Case na Jesterku. No mamy Talona Knife'a Tiger Tootha. Mamy Kukriego i mamy Talona Night Stripe'a. Dobra. No jak tak sobie myślę, no to mogę. Mogę. Po tej batelce mogę wam wrzucić generalnie Talonika. On będzie dla tych osób, które grają za stówę. On będzie dla tych osób, które grają za stówę. E, I ja wam powiem, ale że on będzie dopiero dostępny od niedzieli, od godziny jedenastej dziesięć. Ktoś za stówkę z moim kodem go będzie mógł zgarnąć. E, najlepsze przedmioty, które były za stówkę, to Szkieleton Fate, Motylek Autotronic, Falcon Knife, Gamma Doppler Emerald i chyba, nie, Fire Serpenci był chyba za pięć dyszek. E, tym razem za pięć dyszek macie do zgarnięcia Falcona Knife'a Dopplera, za osiem Ziko Nawaje, za osiem Ziko Bloodsporta, za dychę Paracorda i za dwadzieścia pięć Ziko Szkieletona Knife'a Damascus Steela. Te wszystkie skiny możecie zgarnąć z moim kodem, może jakichś skinów już nie być. Pamiętajcie, nie zachęcam was do wpłaty, ponieważ nic nie traficie i ciężko trafić najlepsze przedmioty, a możecie stracić skiny. Dodatkowo strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. I najważniejsze, te skiny zgarniasz razem z wpłatą jako prezent, a nie jest to losowanie. Eee, no i co, no to jest dla osób, które grają na stronie, ogarniają nowe skiny i grają na moim kodziku, więc życzę powodzenia, dziękuję każdemu, kto gra na moim kodzie. Eee, możecie sobie zobaczyć, kto tutaj próbował zgarnąć szkieletona, e, a dzisiaj do wygrania macie A W P Asiimov Well Worn, ale zobaczmy, czy ona jest.
Jest? Utworzono zlecenie wypłaty, A W P Asimov dzisiaj za ponad pięć stówek do wygrania, żeby wygrać taką piękną A W P. No idealna dla snajpera. Myślę, że dla snajpera no naprawdę A W P Asimov jest miodzio. No ale żeby wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapeczki, osiemdziesiąt groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, no to szukam od razu innego komentarza. A jak masz prywatne suby, to patrzę na swój kanał, w swoje subskrypcje, kto mnie subskrybuje i cię szukam. Nie znajdę, no to szukam innego komentarza, tak jak mówię. Ehm... Kurde, i dzisiaj w komentarzu musisz napisać, czy kiedykolwiek wygrałeś jakiegoś skina, czy to u jakiegoś youtubera, czy gdzieś na Discordzie, czy, czy nie wiem w czym, ale czy wygrałeś po prostu za darmo jakiegoś skina i tyle. Ja mam jeszcze trzy dyszki. Ja mam jeszcze trzy dyszki. Zaraz zobaczymy, czy ta A W P Asimov ma jakieś naklejeczki, to tak a propos, ale za te trzy dyszki. I mamy sticker Navi, ty no. No kusi, kusi. Ale dobra, kliknijmy na razie bez boosta i bez... Bez Jestera. O kuźwa, dobra, najgorszy możliwy przedmiot do trafienia mi wleciał. Dobra, jedną, no jedną na Jesterku spróbujemy, szczerze jestem ciekawy, co tutaj wleci. Mam Karambita Dopplera Ruby w StatTraku, fabrycznie nowy... Kurwa, dziewięć dyszek ponad, dobra, zobaczmy. Top! Top drop! To jest królewskie kliknięcie, mamy Karambita Dopplera Ruby. No i powiem wam, że... No to jest, to jest ekwipunek król. To jest ekwipunek króla i no ja czekam na Isamu. Ja czekam na Isamu. Czekam, nie wiem, na Merganiego, na potężnych graczy. Może ktoś się odważy. Może ktoś się odważy. Ja myślę, że po tym karambicie, no to robimy coś takiego. Sprzedajemy, sprzedajemy, sprzedajemy. Zostawiam tylko najlepsze przedmioty. Mamy stówę. Tu jest batla za szóstkę. Wjedźmy tutaj. Wjedźmy jeszcze do batli za szóstkę. O, jeszcze gościu mi wysyła faki, stary, ty chyba nie wiesz z kim, z, z kim walczysz. Nie wiesz z kim walczysz. No Fnatic lepsze. Czy Danger Case da Karambita Tigera? Nie ma Karambita Tigera. Co da nam Elegant na Jesterze? O, A K Redline U S P Business Class. No i dobra, Dead Case. Jak wypluję hola, to padnę. Okej, mamy U S P K Kill Confirmed i niestety, no ale nas ograł. Ale ta batla to było nic. Ta batla to było nic, to będzie przedsmak. Przedsna, przedsmak e, batli widza i mam nadzieję, że będzie i samu na stronie za niedługo, ale, ale musimy coś zobaczyć. E, A W P?
No A W P ma zajebiste naklejki, taką A W P macie generalnie do, wygra-, do wygrania, ma złote naklejeczki, będzie pięknie wy-, wyglądać na tej A W P Simow, jeszcze jest Kenny S, no i G dwa. Okej, taka A W P dzisiaj do zgarnięcia. W przyszłym odcinku będzie chyba też coś dojebanego. No mamy Karambita Ruby, mamy Szkieletona Ruby, Karambita Ruby mam w ekwipunku, więc ten karambicik kurczę poleci chyba na jakiegoś innego skinka, na jakąś inną wymiankę. Kurwa, mógłbym wziąć M dziewięć Gamma Doppler Emerald, mógłbym wziąć Wild Lotusa. No będę musiał to przemyśleć. Będę musiał to przemyśleć, co by tutaj fajnego wziąć. E, ten Fire Serpencik, no jest tak brzydki, że nie jest mi generalnie już potrzebny, a W P już odebrana. No ja myślę, że możemy jeszcze a walnąć Anderka. Walnąć Anderka i dajmy raz, dwa, trzy, cztery. Robimy jeszcze takiego Anderka za cztery dyszki. No i jestem ciekaw, czy z tego Anderka jeszcze coś jebnie. No jestem, jestem naprawdę ciekawy, czy taki Anderek nam jeszcze coś tutaj wypluje. Jak wypluje, no to chyba padnę. Jest Karambit M... A nie, Gamma Doppler Phase dwa, okej. Dobra, ty, na razie jest zajebiście. Jest Bowick. Okej, no niestety. Niestety unlucky, ale to by była ostatnia bitwa w tym odcinku. To by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.